Witam. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać i powiedzieć w skrócie, jak poradziłem sobie z problemem deszczówki, która przy każdym większym deszczu gromadziła się wokół domu. Film jest złożony z materiałów już można powiedzieć archiwalnych, bo odprowadzenie wody z rynien zrobiłem jakieś dwa lata temu, ale może to i lepiej, bo w tym czasie nawiedziło nas parę ulew i system, jeżeli tak można to nazwać, sprawdził się. Woda przestała się gromadzić wokół domu i od dwóch lat problem z kałużami zniknął. Koszt odprowadzenia wody z opadów można powiedzieć żaden w porównaniu ze zbiornikami zakopanymi w ziemi na deszczówkę. Jak się okazało, osoby, które zamontowały zbiorniki, mają same problemy. Muszą ciągle kontrolować poziom wody w zbiornikach i pilnować, żeby cała instalacja nie zamarzła w czasie mrozu.
Misio, teraz ja. Maszku.
Ja, jak możecie zobaczyć na filmie, wykopałem w odległości ponad trzech metrów od domu doły, w których zwinąłem rury z otworami, zabezpieczyłem je włókniną, a potem zasypałem kamykami i piachem.
No chodź tu. Misio. No nie zrobimy tego. No wyjdź stamtąd.
Prawda, że to proste rozwiązanie? Zapewne część oglądających powie, no tak, ale deszczówka w zbiorniku zakopanym w ziemi to świetne źródło wody do podlewania ogródka.
Maszko, wyjdź.
No odpowiem tak, ale tylko wtedy, gdy mieszkacie na jakiejś górce, gdzie nie ma wód gruntowych, czyli w większości z Was to w ogóle nie dotyczy. Ja problem podlewania rozwiązałem w ten sposób, że wywierciłem studnię na jakieś cztery i pół metra i podłączyłem do niej hydrofor.
Kopiemy dalej? Kopiemy dalej. To jeszcze za mało. To co? Bierzemy się za robotę, tak? I trzeba wziąć łopatę i kopać, tak? No to powiedz ty kop. Ty kop, ja będę patrzyła. Mhm, dobrze.
Jeśli chodzi o jakość wody do podlewania roślin, myślę, że lepsza będzie woda przefiltrowana przez piasek i żwir ze studni, jak woda opadowa, która jest zanieczyszczona jakimiś chemikaliami z powietrza. Przypomnijmy sobie, jak wyglądają kałuże po deszczu, kiedy woda wsiąka, wokół widać osad. Przecież przy rozwiązaniu odprowadzenia deszczówki do zbiorników wszystko właśnie w nich ląduje.
Jedyną czynność, którą muszę wykonywać raz na jakiś czas przy tym sposobie odprowadzania wody, to jest opróżnianie koszyczka z liści, które opadają jesienią. Tak jak mówiłem na początku filmu, problem deszczówki rozwiązałem już dwa lata temu i zapomniałem o nim. Wiem, że wielu z Was zastanawia się, jak rozwiązać ten problem u siebie i może informacje, które tu zawarłem, wykorzystają. Dzisiaj to wszystko, co chciałem Wam przekazać. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów i do zobaczenia.